Cześć Wam, witam serdecznie na kanale Test Misja. Jestem niezwykle poruszony bardzo dobrym moim zdaniem filmem Paradokument, ale jakże prawdziwy. Naprawdę mistrzostwo świata jak dla mnie, moim zdaniem powinien być puszczany. Tylko że nie można go zgrać, o to chodzi. Bo próbowałem nagrywać ekran, nie można. Powinien być puszczany na terapiach przez właśnie terapeutki, terapeutów, moim zdaniem. Myślę, że dobrze by było, gdyby go obejrzały osoby uzależnione i współuzależnione, rodzina, dzieci, żony, partnerki, partnerzy, wszyscy. Idealnie, no tak wspaniale. Nie tam amerykańskie wizje, bo oglądamy na terapiach amerykańskie filmy, ale to jest w realiach polskich, gdzie naprawdę są świetnie przedstawione, no w ogóle fajnie ta amatorka gra, gdzie są przedstawione wszelkie mechanizmy właśnie uzależnienia alkoholowego i ten rozwój tej choroby widać i fajnie, że używają tam tych określeń, zwłaszcza siostra tej pani, próbę kontrolowania picia, widać oczywiście mechanizm iluzji zaprzeczeń, to nie ja, ja nie jestem alkoholiczką, nie piję więcej i tak dalej, aż w końcu babka osiągnęła dno, tam już tam nawet mi się uśmiech pojawił, ale taki nerwowy raczej, nie że to jest tragiczne, a nie śmieszne, ale sobie myślałem, kurczę, skąd ja to znam? Ośmieszanie się, wyzywanie innych, ratunek o pomoc, ryk do telefonu, że szantaż emocjonalny innych osób, to ja się zabiję i tak dalej. Ja tylko wypiję jedno piwo. Przyzwolenie szwagra, z którym notabene, no, nie będę zdradzał, i przyzwolenie na wypicie picia bezalkoholowego. Mówią właśnie, ta siostra mówi o tym, że ale od piwa bezalkoholowego może się zacząć. Nic jej nie będzie i tak dalej, i tak dalej. Poszła tylko znowu na jedno piwo do ulubionego swojego pubu z takiej próżności, bo ona nie wiedziała, nie miała co ze sobą zrobić, zero pasji, zero jakichś zajęć, tylko praca, dom, praca, dom, bez rodziny, ale właśnie jedyną jej rozrywką było pójść do swojego ulubionego pubu na piwo. Polecam serdecznie. Jest długi ten materiał, bo on trwa 40 minut. Ja bym chciał też tam coś swojego dodać, ale myślę, że długo nie będę zatrzymywał. To jest, jeżeli ja jestem taki podjarany, ja już długo, ja nie miałem 3 dych, bo musiałem wykupić <laughs> Polsat Box, bo ja tego, no, tam akurat, bo ja kiedyś to przeglądałem, nie? I zapamiętałem, mówię, gdzieś od połowy oglądałem i te powtórki, co tam są w tym całym scenariuszu zawarte i mówię, kurczę, zapamiętam odcinek, kiedyś jak będę miał niepotrzebne 3 dychy, to to wykupię i w końcu to zrobiłem. To już od miesiąca, jak nie dłużej, chodziło mi po głowie, bo jest rewelacyjne. Naprawdę obejrzyjcie do końca i będziecie wiedzieli, o co chodzi w chorobie alkoholowej. Moim zdaniem to jest mistrzostwo świata. Ja żałuję, ja zresztą też się Zamierzam, czy przymierzam się kiedyś do realizacji takiego filmu w polskich warunkach, bardziej fabularnego niż tutaj paradokumentu, ale to jeszcze zobaczymy, to są potrzebni sponsorzy, potrzebna jest kamera nie jedna i tak dalej, i tak dalej. Na razie mogę zapomnieć. Także zapraszam do obejrzenia ze mną tego właśnie materiału. Rewelacja.
Tego, jak wróciłam do domu, co się wydarzyło, to mnie troszeczkę przeraziło.
To jeszcze takie, wiecie, no zdarzyło się niejednemu, wcale nie jest powiedziane, że ktoś już jest alkoholikiem. No nie oszukujmy się.
I jeszcze ten facet, który dziękował mi za szaloną noc, a ja go nie znałam.
Skąd to znamy? Wypić wcześniej przed imprezą, przed pójściem do lokalu właśnie. Już to jest dbanie o ilość alkoholu, żeby nie zabrakło. Aha. Albo pytanie się na przykład, a tam u Kazika, u Mariana, ty, będzie jakaś woda, coś tam będą polewać? A, widzicie, <laughs> tu już ona. Ale oglądajmy. Chyba nie trzeba tutaj logicznego myślenia, na co się narażamy. Czy narażaliśmy, ja się narażałem na właśnie poznając siostrę, prawdopodobnie już wcześniej widziała poczynania swojej siostry. Dlatego zaczyna tutaj o nią dbać. Odsuwają powoli, nie? Nie będziemy wyręczać jej. Każdy jest odpowiedzialny za siebie. Nawala w pracy, to teraz szuka zastępcy. To oglądam i tak sobie przypomnę, to jest tak smutne, to jest tak przygnębiające, to mi się przypomina, wiecie, bo to jest walka sama ze sobą, bo ona już wie, że ma kłopot, ale jednocześnie się broni. Może nie, może ja jeszcze, no ja bym tak chciała, ale jak, no oni mnie nagrywają, rzeczywiście robię z siebie pośmiewisko, błazenadę, ale kurczę, co robić, no i spróbuję jeszcze. Chociaż że ta babka jest w coraz gorszej sytuacji, a troska tutaj znajomych i tej siostry jest niewyobrażalna i to właśnie to się wydaje ze strony alkoholika, że wszyscy nękają, nagabują, a to a co chcą, no walczą póki czas, przecież o mnie też tak wszyscy walczyli. Ale najgorsze jest to, że to nie dociera do alkoholika.
Początku się śmiał.
Nieraz można właśnie zobaczyć takie osoby butne, jakieś aroganckie, które są ponad innych, jak wychleją i wyzywają inne osoby, co? No, u niektórych się też włącza agresja. To jest straszne. Moim zdaniem to jest rewelacyjne. Przedstawia idealnie, no pomijając jeszcze pełno masy innych tematów przy tym. Ale Naprawdę ukazuje istotę rozwoju choroby alkoholowej w wielkim oczywiście skrócie i w każdej rodzinie jest zupełnie przecież inaczej, aczkolwiek podobnie. Nawet ta siostra zaangażowała jakiegoś tam kolegę, który widocznie jej był winien za coś tam pieniądze, żeby on towarzyszył jej i no, jakby no, mógł wpływać na jej dalszy nie rozwój choroby, ale żeby móc się właśnie przypatrywać temu i spróbować zareagować w końcu na jej to picie, żeby jakby zbierać coraz więcej dowodów na to, jak ona się zachowuje po pijanemu i przedstawić jej to później właśnie w formie tych nagrań i tak dalej. Kosztowało mnie to trochę emocji ten film, bo prawda nie kłamie, fakty nie kłamią. Oczywiście pomijając jakieś tam rzeczy, każdy ma inaczej, spania <laughs> ze szwagierką, której nie mam, gdyby było odwrotnie, no to wszystko jest bardzo podobne. Także jeżeli Wam się podobało, to lajki, poleć komuś ten film, bo myślę, że warto ratować każdą duszę, zasubskrybuj, ale właśnie dobrze by było udostępnić komuś, kto potrzebuje pomocy. Cześć. Ja dostałem tym filmem w łeb.